Dzień dobry, witam Was w nowym odcinku, w nowym dniu. Powiem Wam szczerze, że nie pamiętam, kiedy ostatnio tak późno zaczynałem dzień, bo jest siódma trzynaście. Dzisiaj nie miałem e, tam klientek moich takich regularnych, co zawsze z nimi trenuję z rana na siódmą, więc postanowiłem, że godzinkę sobie dośpię, bo tak czułem, że po prostu mi to dobrze zrobi. Czułem, że tego potrzebuję. E, bo byłem po prostu spizgany, jak się obudziłem, więc poszedłem dalej spać. No i generalnie dzięki temu, choć prze, przez to w zasadzie mi się przesunęło to śniadanie delikatnie, bo zrobiłem jeszcze cardio, oczywiście pozowanie jak codziennie, więc jestem już po trzydziestu minutach cardio, po sesji pozowania. No i teraz generalnie zostaje mi tylko i wyłącznie, czekajcie, włączę sobie filmik, Goat Fitness, bardzo spoko kanał w ogóle. Zostaje mi tylko zjeść śniadanko i zebrać się na ósmą do pracy, bo jestem umówiony z dwoma osobami. Ja już generalnie personalnych treningów nie robię, także proszę do mnie nie pisać w tej sprawie. Mam po prostu parę osób takich, z którymi od kilkunastu, znaczy może nie kilkunastu, ale od sześciu, siedmiu lat trenuję i po prostu to są już takie osoby bardziej znajome niż, niż klienci, więc, więc, no więc tyle, nie? No tak to po prostu wygląda, że, że sobie po prostu yy, utrzymuję to na, na, na razie w, w takim, yy, w takim układzie, bo tam kilka osób do mnie już pisało o treningi z Tarnowa, no oczywiście raczej nikt by nie chciał dojeżdżać, ale personalnych już po prostu nie robię, bo, bo niestety doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny i tak to, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o kwestię dzisiejszego dnia, to na rano ważyłem znów sto jedenaście i pół. Dużo bardziej nabity wodą jestem, w sensie podlany taki wstałem, także tutaj tego jest wina. Czemu podlany? Nie mam pojęcia. Generalnie ostatnio wszystko jest bardzo dobrze i trawienie, i wysypianie, więc, więc nie mam jakichś takich większych powodów dla tego, ale też się tym jakoś bardzo nie przejmuję. Te fluktuacje wody to jest rzecz zupełnie normalna, więc jakby tutaj na spokojnie do przodu z tym wszystkim sobie śmigam. No a generalnie jeżeli chodzi o kwestię dzisiejszego dnia pod względem treningowym, no to robimy dzisiaj, w zasadzie ja robię, tył uda, pośladek, także jest to dosyć ważny dla mnie dzień, ponieważ no ten tył uda i pośladek na scenie jest dosyć istotny, bez, bez dobrze dociętej dupy i dobrze dociętej dwójki to nawet na scenę nie ma co wychodzić, więc, więc tak to wygląda. Też to pozowanie trochę tak stwikowałem, że ten pośladek mam teraz cofnięty bardziej do tyłu, żeby pod ten ten, tą dolną część pleców móc dopiąć, bo to był błąd, który popełniałem przez wiele lat, że bardzo źle pozowałem pozy tyłem, czyli najszerszy bicepsy tyłem, przez co miałem bardzo zawsze pocięty pośladek, ale niestety nie miałem tego, tych wyrazistych, grub-, tej grubości pleców w dole, co, na czym bardzo, bardzo traciłem. Więc w tym roku chcę to poprawić od samego początku sezonu. Już pisałem do Karola, jeżeli będzie miał chwilkę czasu, to w tym tygodniu sobie do niego podjadę. Jeszcze mi się po-, pomoże troszkę poustawiać. No i będziemy nad tym pracować. Także zabieram się za jedzenie. Słuchajcie, nie mam niestety musztardy, skończyła mi się i nie mogę nigdzie znaleźć w sklepie. Jeżeli ktoś jest z Tarnowa i widział tą musztardę moją, tą Heinz, coś tam, chyba to jest Honey Mustard, czy coś, czy coś takiego. Nie, nie pamiętam teraz, jak ona się nazywała, ale, ale taka z Heinza, to bardzo proszę, napiszcie mi na Instagramie, w privie, będę bardzo, bardzo wdzięczny. A tymczasem zabieram się za śniadanie, a my się słyszymy jakoś później.
Dzień dobry, witam Was ponownie w VoiceOverze. No i ponownie, jak zapewne już widzicie i po tytule, i po tym, co robię jako pierwsze ćwiczenie, tył uda, pośladek dzisiaj. Generalnie, normalnie powinienem zaczynać od przywodzicieli, ale w związku z tym, że mamy jednego pina z Sylwią, no to y, ktoś musi tego pina zabrać. Pada oczywiście na Sylwię, bo jest większa, jest na masie, więc wolę nie, nie fikać. A tak mówiąc szczerze, to po prostu mm, zazwyczaj jest tak, że żeby sobie nie kolidowało nam te treningi, no to ja zaczynam sobie od tyłu uda i ten przywodziciel robię na końcu, co w zasadzie robi mi dość dobrą robotę, bo nie muszę użyć już takiego dużego ciężaru, bo robię przywodziciele po sumo skłacie, gdzie już tam częściowo te przywodziciele są aktywowane, więc dzięki temu ten ciężar jest odrobinkę mniejszy i nie muszę znosić tych talerzy. No i generalnie robi mi to dużo większą, mam wrażenie, robotę. Tutaj oczywiście wykonuję dwie serie uginań, uginania tym razem leżąc. Jednonóż w pierwszej serii po prostu seria upadkowa w rampie na piętnaście powtórzeń, czyli zaczynam sobie od takiego ciężaru rozgrzewkowego powiedzmy i dokładam stopniowo ciężar, aż nie dojdę do takiego ciężaru, gdzie nie zrobię piętnastu powtórzeń. I w drugiej serii robiłem tym samym ciężarem, natomiast z dropsetem na maks do upadku. I w zasadzie jeżeli chodzi o to ćwiczenie, to, to już było tyle i przeszedłem sobie na, na ćwiczenie kolejne. Ja generalnie, tak jak już kiedyś wam mówiłem, tą maszynę bardzo lubię, bo ona jest nie do końca dobrze zrobiona i wymusza na nas jakby stałą kontrakcję, więc jest bardzo naprawdę fajna. Następnie przeszedłem na uginanie siedząc, tylko że tutaj jest to w takim systemie dwadzieścia jeden. Coś ktoś pewnie kojarzy, kiedyś to było bardzo popularne.
Wszyscy robili dwudziestki jedynki na biceps, to to jest dokładnie to samo, czyli siedem powtórzeń w, w skróconym zakresie do połowy, siedem od połowy do końca i siedem całościowo, tylko że zamiast na biceps, to na tył uda i maszyna siedząc sprawdza się w tym bardzo, bardzo dobrze. Trzy takie serie robię robocze i w zasadzie już po pierwszej nie muszę, nie musiałbym robić dwóch kolejnych, ale robię. <laughs> Robię ze względu na to, że tak mi kiedyś rozpisał Luki, no i ze względu na to, że żeby też większej, więcej troszkę objętości wrzucić. Hip thrusty. Hip thrustów nie robiłem przez chyba dobre cztery pięć tygodni, z tego co pamiętacie. Miałem problemy z tym barkiem moim i po prostu zakładanie tego ciężaru robiło mi więcej krzywdy na, na barki niż e, robienie tego ćwiczenia. Zatem odpuściłem na jakiś czas. Natomiast już z barkiem jest na tyle dobrze, że mogę spokojnie wracać, więc wracam do rotacji, w którym w jeden dzień będę robił e, martwy ciąg na prostych nogach z ziemi, a w zasadzie z delikatnych podkładek, ze względu na to, że mobilność mi tak całkowicie z ziemi nie pozwala robić. I w drugim dniu będę robił po prostu hip thrusty. Tutaj hip thrustów zrobiłem dwie serie, jedną top z ciężarem tym, który tutaj widzicie, i drugą powtórzyłem z tym samym ciężarem również do upadku całkowitego. Także tutaj dwie seryjki i przeszedłem dalej. Dalej przeszedłem na serię łączoną, czyli taką serię, w której łączymy dwa ćwiczenia jedno po drugim. I pierwszym ćwiczeniem było oczywiście odwodzenie nóg na maszynie siedząc, jak widzicie. Przy takim założeniu, że celuję w okolice trzydziestu do czterdziestu powtórzeń i zakładam sobie taki ciężar, żeby zrobić to przynajmniej w dwóch, trzech seriach takich rest-pauzowych. I jeżeli to zrobię, to dopiero przechodzę na kolejne ćwiczenie. Ma to o tyle duży plus, że dzięki temu nie mam takiego parcia na szarpanie, <laughs> tylko staram się robić to po prostu bardzo technicznie, bardzo kontrolowanie. Zresztą tutaj ktoś kiedyś mnie pytał, czy nie wolałbym się pochylić do przodu. Teoretycznie tak, gdybym się pochylił do przodu, zwiększa się zgięcie w stawie biodrowym, zatem zwiększa się kąt w, dla, dla tego pośladka. Pośladek jest nieco bardziej rozciągnięty i teoretycznie dużo mocniej ten pośladek pracuje, więc ogólnie ja większości osobom tak zalecam robić, jeżeli nie mają problemów. Natomiast ja przy takim ustawieniu mam takie ciągnięcie w plecach dziwne, więc po prostu unikam tego, unikam wszystkiego, co jest jakieś takie potencjalnie dla mnie szkodliwe lub też gorsze niż wersja alternatywna. Zatem jeżeli w tej wersji czuję bardzo dobrze pośladek, nic mnie nie boli, no to naturalnie, że oczywiście wybieram tą wersję z oparciem pleców. Przechodzę bezpośrednio do sumo squatu z hantelką trzymaną między nogami i tutaj również cały czas w napięciu. Jak widzicie, nie wychodzę do góry, pośladek jest cały czas bardzo mocno spięty, cały czas pracuję na kontrakcji. Staram się ten pośladek maksymalnie dopalić. Tutaj dosłownie po pięciu, sześciu powtórzeniach już ta dupa tak pali, że ciężko jest cokolwiek zrobić. Zatem też dlatego robię dropsecik, po prostu wypuszczając hantelkę z dłoni i kończąc sobie maksymalną ilością powtórzeń z ciężarem własnego ciała. To mi pozwala po prostu na to, żeby ten pośladek stuprocentowo zajechać. Nagrywając to, nagrywam to oczywiście ten voiceover dnia następnego, to musicie mi uwierzyć, że takich domsów na dupie, jak mam teraz w tym momencie, nagrywając to, nie miałem bardzo, bardzo dawno. To oczywiście jest bardziej spowodowane tym hip thrustem niż tym sumo squatem, ale sumo squat robotę robi bardzo, bardzo dobrą. Na koniec, jak powiedziałem, tak też robię, czyli przywodziciele. I tutaj dochodzę sobie w rampie na dwadzieścia powtórzeń, czyli tych serii robię wstępnych z koło cztery pięć, do takiego ciężaru, w którym osiągam upadek, mniej więcej w granicach dwudziestu powtórzeń. Następnie zrobiłem tylko pojedynczy dropset. Jedna seria. Normalnie tutaj bym robił dwie z przytrzymaniem, ale po prostu dzisiaj czułem, że nie ma takiej potrzeby. Jak mówiłem Wam przed sekundą, robiłem to bezpośrednio po sumo squacie, więc naprawdę już ten przywodziciel po tych czterech, pięciu seriach rozgrzewkowych plus serii głównej był na tyle zajechany, że po prostu jakoś tak mi się w głowie pojawiła taka wizja dropsetu i tak też zrobiłem. Czasem generalnie tak działam trochę intuicyjnie, chociaż nie lubię tego takiego podejścia do treningu intuicyjnego, no bo cóż to za intuicja treningowa. Trening powinien być zaplanowany, a nie intuicyjny. Natomiast częściowo teraz tak intuicyjnie właśnie trenuję. Oczywiście mam stałe cały czas w planie treningowym, ale właśnie takie sytuacje jak teraz, że na przykład czułem, że mam ochotę zrobić ten dropset zamiast kolejnej serii, to po prostu się nie zastanawiam, tylko robię i najczęściej robi mi to po prostu dobrą robotę i najczęściej jestem w stanie powiedzieć, że to był dobry pomysł. Także w tym wypadku zdecydowanie mógłbym powiedzieć, że to był bardzo, bardzo dobry pomysł, żeby zrobić właśnie ten, ten dropsecik. No i tak to generalnie wygląda. Robiłem jeszcze oczywiście ramiona, których nie udało mi się nagrać ze względów oczywiście na ilość osób, które się zgromadziło wokół wszystkich maszyn do ramion, więc zamiast się gdzieś tam z tymi ludźmi e, szarpać i potykać albo nagrywać ich bezpośrednio, po prostu e, odpuściłem. Także tutaj kwestia jest taka, że niestety musicie mi uwierzyć. Robiłem modlitewnik na maszynie, jednorącz, a następnie uginanie młotkowe.
Dobra, ja właśnie skończyłem swój trening. Idę powoli do domu. Dzisiaj w zasadzie mega trening. W ogóle mówiłem w treningu Sylwii, że mam wrażenie, że im dalej w redukcję, tym mam coraz lepsze czucie mięśniowe. Jestem w stanie zajechać się dosłownie jedną, dwoma seriami, naprawdę. Zrobiłem dzisiaj na start uginania, jak widzieliście, ze względu na to, że mamy jeden gym pin z Sylwią i ona zawsze się wbija pierwsza na ćwiczenie. Ja już nie mam gym pina, więc robię przywodziciele na koniec treningu, żeby mieć po prostu możliwość dołożenia tego ciężaru zewnętrznego. No i generalnie Tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Mam nadzieję, że tam w voiceoverze udało mi się zawrzeć jakieś elementy bardziej treningowe. I co? Widzimy się jutro. Nie nagrywam już posiłka potreningowego i tak dalej, bo jestem zmordowany. Jest prawie, no, jest dziewiętnasta piętnaście, więc będę w domu gdzieś pewnie na wpół do. Zanim się ogarnę, zanim zjem, będzie już zbyt późno, żeby się bawić w nagrywanie. Pasuje się trochę dzisiaj zrelaksować. Także słyszymy się jutro o godzinie osiemnastej dwanaście, jak zawsze. Ja zapraszam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania i lajkowania. Jak zawsze również. Do usłyszenia.